Witajcie widzowie YouTube'a. Muszę mówić cicho, bo domownicy śpią, a ja tutaj zajadam banany z pająkami, słuchajcie. Kupiłem dzisiaj w markecie kilo bananów. Dokładnie no, 2 kilo bananów. I słuchajcie, siedzę sobie, oglądam sobie film. Tego, tamto. Banan se leży, nie? Inny banan, nie ten. Inny banan. I słuchajcie, i tu, nie tu, nie tu, tylko z tej strony, o, widzicie? Było gniazdo pająków. Jadowitych oczywiście. Talantura tu była. Ja wam pokażę. Tu. Tu były pająki. Stąd wylazły pająki. Bo tu talantura zrobiła... O, zobaczcie, tu jest miejsce, w którym talantura ten jad cały, nie jad, składała tym kolcem swoim jajca składała w tej końcówce i się te pająki mi się pouciekały po chacie, po domu. I teraz będę musiał je muchozolem na muchy wytłuc. Bo jak dorosną, to będą mi łazić w nocy po nogach i będą chodzić mi. A ja nie chcę, żeby mi talantura chodziła. I ja je teraz, kurde, będę szukał i znajdę każdego po kolei pająka. Uważajcie na te marketowe banany, bo tam, gdzie zbierają, to oni nie przeglądają ich dokładnie tych marketowych bananów. I taka jest prawda, słuchajcie, widzowie YouTube'a. To jest dla waszej dobroci, dla waszego dobra. Tego to wam mówię. To. Ja wiem, że lubicie banany, bo banany są, kurde, zdrowe. Ale teraz spróbujemy przetestować. Ugryzę ten kawałek, tą końcówkę i zobaczymy, czy wlecą pająki. Jak najwyżej ja ugryzę i najwyżej mi wlecą do ryja pająki. I ich szybko schrupię, żeby mi nie rozleciały się po chacie. To te pająki szybko zjem. Uwaga, nagryzam, sprawdzamy, czy jest gniazdo pająków. Czekajcie. Dobra. Sprawdzamy. Uwaga. Za chwilę wylecą pająki. Dobra, zbliżenie. Widzicie? Zobaczcie. Noga pająka. Noga pająka. Rozsyłajcie te filmiki ludzie YouTube'a, widzowie YouTube'a, po swoich znajomcach, bo zobaczcie, noga pająka. Normalnej noga pająka. I taki pająk, on już jest nieżywy, bo go właśnie przegryzłem na pół. Ten pająk by normalnie tu mi wyszedł i łaził po chacie. I co by było? Nic by nie było.
No. O, zobaczcie, jak to wygląda. Tu pająk siedzi w tym. O, on jest tutaj zakamuflowany oczywiście, żeby nie było, że tego, ale tu tędy wlazł. O, i tu widać jego nogę, zobaczcie, tu. O, tu wystaje. No dobra, ja już was ostrzegłem. Kładę tego nieszczęsnego banana. I ja będę kończył ten filmik i zapraszam was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. Zapraszam was do oglądania innych moich filmików na kanale. <laughs> No. I uważajcie na banany z pająkami. Jeżeli jakiś filmik wam się spodoba, to możecie go udostępnić swoim znajomym. Łapki w górę możecie dawać, jak się spodoba któryś filmik. A ja kończę ten filmik. Robię zbliżenie na pająki, na taranturę. Nogę jeszcze pająka pokażemy raz. Zobaczcie, widzicie, się zaraz czarne zrobiło. Brązowe. O, tu ten pająk siedzi. I ja życzę wam smacznych pająków. Znaczy się bananów. <laughs> Także smacznego i kończę ten filmik. Pozdrawiam was serdecznie. Strzeżcie się przed pająkami. Spider-Man nadchodzi z Afry.